Witajcie w naszym klubie książki. Dzisiaj zapraszamy Was do troszkę krótszego filmu, w którym byśmy chciały Was po prostu zaprosić do naszego wakacyjnego wydarzenia czytelniczego, które odbędzie się na naszym Discordzie. Na pewno link znajdziecie gdzieś na dole w opisie lub w komentarzu. Tym razem event odbędzie się w dniach 15 lipca, 17 sierpnia. Będziemy mieli cały miesiąc na czytanie. Oczywiście wszystko będzie się działo na naszym Discordzie. Motywem tej edycji będzie Noc Kupały, czyli będziemy się skupiać na jakichś mitach, legendach i tradycjach słowiańskich i będziemy podzieleni na dwie drużyny, rusałki i utopców. Żeby dostać się do jednej z tych drużyn, zapraszamy Was na Discorda, tam będzie link do quizu, który przydzieli Was właśnie do jednej z tych drużyn. Przewidujemy nagrody. Między innymi chcemy komuś zafundować bon do Empiku, ale to nie tylko to. Reszta będzie, myślę, że sekretem, co przygotujemy. W poprzedniej edycji nagrody wywołały dużo uśmiechów, więc mamy nadzieję, że teraz też nam się uda komuś troszkę polepszyć humor. Myślę, że teraz czas, żebyśmy troszkę wyjaśniły zasady. Przede wszystkim <laughs> nasz event polega na czytaniu. Czyli w odpowiednich kanałach na naszym Discordzie będzie można wpisać skończone, przeczytane książki, za to będzie się dostawać punkty, a przy okazji te punkty będzie można zdobywać poprzez wykonywanie różnych zadań, wyzwań lub po prostu odpowiadanie na pytania zadane przez naszego bota, który będzie w przypadkowych momentach w ciągu dnia wysyłał jakieś pytanie, czy to fragment okładki, czy krótki opis książki. Jeżeli się zgadnie, no to wtedy dostaniesz punkcik, czy tam może nawet więcej. Punkty również będziemy dawać za zaproszenie nowego znajomego do gry, więc przygotujcie już tutaj sobie listę, kogo będziecie zapraszać do nas. Zachęcamy. Punkty będą trafiać do drużyn i będziemy na bieżąco wysyłać Wam statystyki. Myślę, że bocik będzie też to robił, z tym nie będzie problemu. Będziemy cały czas obserwować tę rywalizację. Wiemy już po poprzedniej edycji, że no, potrafi być niezła bitwa i to daje dużo emocji i dużo motywacji do czytania, więc jeżeli czujecie, że jesteście w zastoju, że potrzebujecie trochę kopa do działania i przy okazji chcecie spędzić miło czas i poznać trochę nowych osób, no to jak najbardziej myślę, że ten event w tym pomoże.
Warto tutaj też wspomnieć, że niezależnie od tego, która drużyna wygra, to pierwsze, drugie i trzecie miejsce są od tego niezależne. Na przykład mogą wygrać dwie osoby z jednej drużyny, z drużyny na przykład Rusałek, a jedna osoba z drużyny Utopców. Także tutaj jest to rywalizacja między dwoma drużynami, ale też między wszystkimi uczestnikami.
Planujemy również zrobić maraton. To, jak długi będzie i kiedy dokładnie będzie, ogłosimy na Discordzie, więc polecamy tam dołączyć.
żeby być na bieżąco ze wszystkim.
Dokładnie. A teraz, żeby wprowadzić Was w odpowiedni nastrój, chciałybyśmy Wam pokazać pewną legendę, historię, od której zaczyna się całe wydarzenie.
Enjoy. Pora rozpocząć świętowanie. Zbierzmy się wszyscy wokół ognia. Usiądźcie, ogrzejcie się i wysłuchajcie starej szeptuchy. Opowie wam historię pełną trwogi, lecz i odwagi, o istotach, co przywróciły tej ziemi równowagę. Jesteście gotowi? Dawno, dawno temu, gdy świat wciąż wierzył w magię, w naszym lesie żyły stworzenia, które dziś znacie jedynie z legend. Panował nad nimi Leszy, strażnik lasu i okolicznych pól. Pilnując, by demony żyły ze sobą w zgodzie, a pory roku zmieniały się równym tempem. Wśród stworzeń tych były rusałki i utopce. Rusałki znane były ze swej beztroski, tańcząc i śpiewając nad ranem i wieczorami, kąpiąc się w rosie osiadłej na polach. Wielu im zazdrościło, lecz nie wiedzieli, że były one niezdolne do odczuwania głębszych emocji. Nie wiedziały, co to łzy, nie potrafiły kochać, nie znały nic poza pustym śmiechem, tęsknotą za tym, czego nie mogły zaznać i nienawiścią do utopców. Utopce kochały ciemność. Spędzały swój czas w głębinach pobliskich rzek i stawów, gdzie lata wcześniej dokonały swego żywota. Nie znały radości, za towarzysza mając jedynie pragnienie choćby namiastki życia. Nie mogły zdzierżyć przepełnionych światłem rusałek. Pewnego letniego dnia stało się jednak coś strasznego. Oto w lesie pojawił się wij, oślizgłe stworzenie, które swym ogniem spaliło pola, a ogonem wzburzyło rzeki. Jego obecność zachwiała dotychczasową równowagę, sprawiając, że las, który do tej pory był domem dla wszystkich, stał się niebezpiecznym miejscem. Leszy, nie wiedząc co zrobić, udał się do szeptuchy. Kobieta poradziła mu, by wybrał dwa rodzaje istot, najodważniejsze z demonów, które zgodzą się udać w niebezpieczną podróż, by odszukać kwiat paproci. Kwiat ten był w stanie spełnić najskrytsze życzenia każdego, kto go zerwał, a wywar z niego przygotowany miał zgładzić złego wija. Tak oto wybrane zostały rusałki i utopce, zdeterminowane, by odnaleźć legendarny kwiat i wreszcie dostać to, czego tak bardzo im brakowało. Gdy zapadł zmierzch, ruszyli, a rywalizacja się rozpoczęła.